Nagroda Pielęgniarska Królowej Szwecji to prestiżowe międzynarodowe stypendium, którego patronem jest Królowa Szwecji Sylwia. Konkurs skierowany jest do pielęgniarek, pielęgniarzy i osób studiujących pielęgniarstwo. Celem nagrody jest promocja zawodu pielęgniarskiego i wzbudzenie dyskusji na temat poprawy opieki pielęgniarskiej. Konkurs równolegle odbywa się w siedmiu krajach, a w Polsce organizatorem tej nagrody jest Fundacja Medicover. Konkurs o Nagrodę Pielęgniarską Królowej Szwecji obecnie organizowany jest w siedmiu krajach. W Szwecji, w Finlandii, w Niemczech, w Polsce, na Litwie, na Uniwersytecie w Waszyngtonie oraz w Brazylii. Laureaci ze wszystkich siedmiu krajów spotykają się w Pałacu Królewskim w Sztokholmie, gdzie odbierają nagrodę z rąk Królowej Szwecji Sylwii. Nagroda Pielęgniarska Królowej Szwecji skierowana jest wyłącznie do pielęgniarek i pielęgniarzy pracujących w zawodzie, jak również do osób, które studiują pielęgniarstwo. Aby zgłosić swój pomysł w konkursie o Nagrodę Pielęgniarską Królowej Szwecji, należy wejść na stronę internetową i wypełnić formularz zgłoszeniowy. Jest też możliwość dołączenia pliku wideo, w którym autor wyjaśnia, na czym polega pomysł i uzasadnia, jakie korzyści płyną z jego realizacji. W konkursie o Nagrodę Pielęgniarską Królowej Szwecji można zgłaszać innowacyjne pomysły na poprawę opieki pielęgniarskiej. Pomysły, które będą brały udział w konkursie o Nagrodę Pielęgniarską Królowej Szwecji, należy zgłosić do pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Laureat otrzymuje nagrodę z rąk Królowej Szwecji Sylwii, otrzymuje również stypendium w wysokości sześciu tysięcy euro i otrzymuje również staż dostosowany do jego potrzeb. Korzyścią jest otrzymanie tytułu laureata Międzynarodowej Nagrody Pielęgniarskiej Królowej Szwecji. Korzyść to także wsparcie ze strony partnerów i organizatorów przy realizacji swojego zwycięskiego projektu. Korzyścią jest także zdobycie wiedzy i doświadczenia, jak również nawiązanie wartościowych relacji z osobami związanymi z pielęgniarstwem.
Staż trwa od trzech do pięciu dni w miesiącu w okresie od stycznia do sierpnia. Staż jest dopasowany do potrzeb i zainteresowań konkretnego laureata. Staż to między innymi spotkania z partnerami, spotkania z laureatami z innych krajów, szkolenia, konferencje, wizyty w ośrodkach specjalistycznych. Celem stażu jest zdobycie wiedzy i doświadczenia przez laureata. Znajomość języka angielskiego nie jest warunkiem koniecznym udziału w konkursie o Nagrodę Pielęgniarską Królowej Szwecji. Laureat wygłasza przemówienie w języku angielskim przed Królową Szwecji, do czego Fundacja Medicover, czyli organizator konkursu, odpowiednio laureata przygotowuje. Fundacja Medicover zapewnia szkolenie z autoprezentacji i z języka angielskiego, jeżeli jest taka potrzeba. Jeśli macie kilka pomysłów, które chcielibyście zgłosić w konkursie o Nagrodę Pielęgniarską Królowej Szwecji, nie wahajcie się, zgłaszajcie wszystkie. Każdy uczestnik może zgłosić kilka pomysłów. Istotne jest to, żeby dany pomysł miał jednego autora.